Moi drodzy, dzisiaj y, takie miałem takie trzy wątki, ale spokojnie wybrałem jeden, chociaż i tak y, nie obiecuję, że będzie krótko. Y, może, może zanim przeczytam to słowo, które przygotowałem, które chciałem, żeby nas poprowadziło w Bożym Miłosierdziu, y, to przypomnę takie, jakby takie trzy y, rozumienia Bożego Miłosierdzia, w ogóle miłosierdzia. Po pierwsze, to właśnie papież Franciszek bardzo się często powoływał na rozumienie takiej definicje świętego Augustyna, który, który właśnie mówił, że misericordia, jakby tłumaczył to, co jest z łaciny, że to jest miseris cor, czyli to jest smutne serce, współczujące serce. I o co, o co chodziło? Że miłosierdzie to jest takim aktem miłości, gdzie ktoś odbiera, przeżywa czyjąś biedę jak swoją własną. I to myślę, że jest bardzo mocne i głębokie, że człowiek właśnie zdolny do miłosierdzia jakby przeżywa i współczuje, ponieważ jak widzi jakąś biedę, jakieś zło, to przeżywa to jako coś własnego. Dlatego tak go to porusza. Zobaczcie, że, że to jest ewidentnie widoczne w Jezusie, że Jezus właśnie po to przyjął nasze ciało, naszą naturę ludzką i, i dał się potraktować jak grzesznik właśnie, bo bo żeby, żeby przeżyć nasz stan właśnie, jakby z tego, jakby był poruszony miłosierdziem. Ale po drugie, to co jest ważne, to także przypomina właśnie święty Tomasz, tradycja tomistyczna, że, że miłosierdzie Boga nie jest tylko współczuciem, nie jest tylko litowaniem się, ale to jest skuteczna miłość, która właśnie uzupełnia naszą nędzę, nasze braki. Że na tym polega właśnie ufność i to jest związane bardzo mocno z nadzieją, że jakby to jest w naturze dobroci i miłości Pana Boga, że jak widzi właśnie jakieś ubóstwo, no to bardzo pragnie i chce skutecznie to uzupełnić nasze braki. I jakby, i to jest miłość, która właśnie realnie wobec zła, czy grzechu, czy zła nie boi się tego, ale właśnie to jest odpowiedź na, na tą sytuację zła, czy grzechu, czy nędzy. I to jest miłość właśnie skuteczna, która nie tylko współczuje, ale działa. I trzecia rzecz, która jest bardzo, myślę, że piękna i do tego chciałbym nawiązać, to jest zawsze, że to, co daje miłosierdzie i życie właśnie w miłosierdziu i ufności, to to, że i to jest piękna prawda, że my jako niedoskonali, wybrakowani możemy być szczęśliwi.
I to jest droga do Bożego, Bożego miłosierdzia, bo my często myślę, że zamieniamy to i myślimy sobie, że możemy być szczęśliwi wtedy, kiedy będziemy właśnie super fajni, nie będzie nam niczego brakować, będziemy jak inni, jakby i wtedy możemy być szczęśliwi. A miłosierdzie może mówi, no nie, odwrotnie. I to jest pytanie o, o słabość w moim życiu, nie? Jak moja własna słabość, niedoskonałość, moje braki, jakie przeżywam i czym one są dla mnie i czy właśnie z tego powodu siebie nie kocham, odrzucam, czegoś nie chcę widzieć, czy właśnie mam w sobie miłosierdzie i te braki, ta słabość staje się drogą wzrostu w miłości. To jest miłosierdzie. I dlatego, żeby to bardziej zobrazować, to przeczytam wam Słowo Boże z Księgi Samuela. Walka Dawida z Goliatem. Jakiś ten tekst do mnie bardzo mocno wraca i pokazuje właśnie, jak te miłosierdzie Boże i ta niedoskonałość, jak są dobrą nowiną o, o, o Bożej miłości. Więc <coughs> posłuchajcie fragmentów. Słuchajcie, jestem w takim wieku, że zdejmuję okulary. Jeden z braci kiedyś, jak właśnie zacząłem mówić, coś przeczytaj, zdejmuję okulary, mówi, ty też to masz? <laughs> Tak. Wtedy poczułem się raźniej. Posłuchajcie tej, tej walki z Dawida z Goliatem. Wtedy wystąpił z obozu filistyńskiego pewien harcownik imieniem Goliat, pochodzący z Gat. Był wysoki na sześć łokci i jedną pięć. Na głowie miał hełm z brązu, ubrany zaś był w łuskowy pancerz z brązu o wadze pięciu tysięcy syklów. Miał również na nogach nagolenice z brązu oraz brązowy zakrzywiony nóż przewieszony przez ramię. Drzewce włóczni jego było jak wał tkacki, a jej grot ważył sześćset syklów żelaza. Poprzedzał go też giermek niosący tarczę. Stanąwszy naprzeciw, krzyknął w kierunku wojsk izraelskich te słowa. Po co się ustawiacie w szyku bojowym? Czyż ja nie jestem Filistynem, a wy sługami Saula? Wybierzcie spośród siebie człowieka, który by przeciwko mnie wystąpił. No i jakaś odpowiedź Izraelitów, wszyscy się przestraszyli. Jakby nikt nie był w stanie wystąpić i walczyć z Goliatem. No i pamiętamy, że jest ten moment takiego niepokoju, poruszenia w obozie i w końcu zgłasza się Dawid, który był młodzieńcem, który nie był wojownikiem, który był pasterzem i mówi, idę walczyć. To, co zrobił, to właśnie walczył z dzikimi zwierzętami i potrafił strzelać z procy. I, i pamiętacie, że Saul pozwolił mu walczyć. Na początku dał mu swoją zbroję, żeby był właśnie w jakiś sposób bardziej chroniony, bezpieczniejszy, miał większą może szansę, ale Dawid założył tą zbroję i mu nie pasowała. Nie pasowała zbroja Saula, nie pasowała mu zbroja króla. I odrzucił ją i, i co dalej właśnie zrobił Dawid?
I zdjął to Dawid z siebie, wziął w rękę swój kij, wybrał sobie pięć gładkich kamieni ze strumienia, włożył je do torby pasterskiej, którą miał, i do kieszeni, a z procą w ręce skierował się ku Filistynowi. Filistyn przybliżył się coraz bardziej do Dawida, a giermek jego szedł przed nim. Gdy Filistyn popatrzył i przyjrzał się Dawidowi, wzgardził nim dlatego, że był młodzieńcem i to rudym o pięknej powierzchowności. I rzekł Filistyn do Dawida: czyż jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijem? Złorzeczył Filistyn Dawidowi, przyzywając na pomoc swoich bogów. Filistyn zawołał do Dawida: przybliż się tylko do mnie, a ciało twoje oddam ptakom podniebnym i dzikim zwierzętom. Dawid odrzekł Filistynowi: ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i zakrzywionym nożem, ja zaś idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, którym urągałeś. Dziś właśnie wyda cię Pan w moje ręce, pokonam cię i utnę ci głowę. Dziś oddam trupy wojsk filistyńskich na żer ptactwu podniebnemu i dzikim zwierzętom. Niech się przekona cały świat, że Bóg jest w Izraelu. Niech wiedzą wszyscy zebrani, że nie, mie- nie mieczem ani dzidą Pan ocala. Ponieważ jest to wojna Pana, On więc wyda was w nasze ręce. I oto, gdy wstał Filistyn, szedł, zbliżając się do coraz bardziej ku Dawidowi. Dawid również pobiegł szybko na pole walki naprzeciw Filistynowi. Potem sięgnął Dawid do torby pasterskiej, wyjąwszy z niej kamień, wyrzucił go z procy, trafiając Filistyna w czoło, tak że kamień utkwił w czole i Filistyn upadł twarzą na ziemię. Tak to Dawid odniósł zwycięstwo nad Filistynem procą i kamieniem. Trafił Filistyna i zabił go, nie mając w ręku miecza. Znamy tą historię. To, co myślę, że jest bardzo ważne tutaj, bo to jest pytanie, słowo jest dane dla po to właśnie, żebyśmy, czegoś mi brakowało, żebyśmy zobaczyli jakby w sobie, ile w nas jest właśnie Dawida, ile Goliata i też na ile pragniemy być jak Dawid, a na ile pragniemy być jak Goliat, bo często od tego zależy także nasze jakoś otwarcie na Pana Boga albo nasz gdzieś wewnętrzny stan duszy czy emocji, od przywiązania do jakiegoś pragnienia, które może być właśnie niszczące nas. Bo zobaczcie, jakby czym oni się różnią i, i dlaczego to jest tak to, to ważne rozróżnienie, bo Goliat, on ma według dzisiejszych naszych standardów około dwa i pół metra wzrostu, był świetnie zbudowany, miał świetną właśnie zbroję, hełm z brązu, pancerz, miał na, na golenicę, miał ogromny, ogromny miał i drzewce włóczni, właśnie miał włócznie, miał giermka, no po prostu powiedzmy, powiedzmy sobie dzisiaj, no doskonały wojownik, profesjonalista, doświadczony w walce, no jakby we wszystkich po prostu parametrach nie do prześcignięcia. Nie?
Na wszystko odpowiedź, świetnie wyszkolony, jakby, no, jakby wobec niego każdy z żołnierzy byłby słabszy. Miałby mniej siły, mniej doświadczenia, mniejsze uzbrojenie i tak dalej. Nie? I zobaczcie, że, że to jest pytanie, czy my właśnie nie jest tak, że przychodzimy do Boga i nam się wydaje, że rozwiążemy wszystkie swoje problemy, albo że będzie lepiej, albo że to będzie objaw Bożej miłości, kiedy On nas uczyni Goliatem. Kiedy przychodzimy i mówi, Panie, chcę być jak Goliat, nie? Chcę być super fajną dziewczyną, nie? Chcę być super fajnym księdzem, nie? Zawsze powiedzieć świetne kazanie, nie? Zawsze wiedzieć jakby jak odpowiedzieć, nie? Zawsze dobrze się czuć, nie? Zawsze mieć dobrą radę dla innych, nie? I tak dalej, i tak dalej. Zawsze wiedzieć, jak sobie poradzić z dzieckiem w momencie kryzysowym, a z nastolatkiem to już w ogóle, nie? Jakby mógłbym być taki właśnie, żeby mógłbym być, występować w telewizji śniadaniowej i opowiadać o tym, jak to wszystko mi super idzie. Jakby, i, i zobaczcie, czy, czy nie jest tak, że właśnie tego pragniemy od Boga, nie? I ten moment jakby rodzi się jakaś frustracja, bo pragniemy, a Bóg mówi, to ci nie jest potrzebne, nie? To ja nie chcę, żebyś ty był jak Goliat, bo ty nie jesteś Goliatem, nie? I to jest właśnie pytanie jakby w nas, nie? A co więcej, nam się często wydaje właśnie, że obok nas są właśnie tacy profesjonaliści, wobec których w ogóle my jesteśmy słabsi, jakby i nic nie mamy w ogóle do powiedzenia, nie? Bo nam się wydaje, że inni mają lepiej, są lepsi, mają większe doświadczenie, są bardziej wygadani, mają większe wiedzę, jakby lepiej im wychodzi z dziećmi, są lepszymi księżmi, lepiej głoszą kazania i tak dalej, nie? No i jak tutaj, co tutaj robić, nie? I to jest bardzo ważne pytanie, nie? Bo, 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 bo wiecie, bo, bo, ta, bo ta strategia, czy też to pragnienie bycia jak Goliat i przychodzenie jakby do Boga, żeby mnie uczynił kimś takim, jakby tak naprawdę na końcu ma jakie skutki? Po pierwsze, jakby bycie jak Goliat, czy kimś profesjonalnym, doskonałym, nie świętym, ale właśnie doskonałym w takim znaczeniu, super wojownikiem, e, supermanem, e, Avengersem, e, jakby kończy się czym? Że ty nie potrzebujesz Boga i nie potrzebujesz drugiego człowieka, żeby wzrastać, żeby się nawracać, żeby kochać. Na tym polega właśnie ten problem. Bo żeby właśnie być prawdziwym, też potrzeba podjąć ryzyko relacji. Potrzeba podjąć ryzyko to, że coś nie wyjdzie i nie wszystko wyjdzie. Ale jeżeli mamy to pragnienie, no to Pan Bóg mówi, no to jakby, no to jakby nie da nam tej łaski, no po prostu, no bo to nas niszczy bardzo mocno. Więc pytanie, czy, czy właśnie chcę być jak, jak, jak Goliat, takim profesjonalnym na wszystko odpowiedź, Ale to kończy się jakąś po prostu frustracją cały czas. Bo zobaczcie, czym się różni Dawid od, od, od Goliata. <coughs> Dawid jest młodzieńcem, właśnie nie ma doświadczenia wojowania. On wie, że Goliat jest lepszym wojownikiem, że ma do czynienia z lepszym przeciwnikiem, że jest bardziej doświadczony, profesjonalny, lepiej przygotowany i tak dalej. Ale to, co mówi, myślę, że jest kluczowe w ogóle, to jest przesłanie Księgi Samuela, to on mówi, niech wiedzą wszyscy zebrani, że nie mieczem ani, ani dzidą Pan ocala, ponieważ jest to wojna Pana. On więc wyda was w wasze serce, ręce. Jakby nie dzidą ani mieczem, nie profesjonalizmem Pan Bóg ocala. Nie? I co robi, chociaż <laughs> to, to, to nie znaczy, że nie mam czegoś robić dobrze, czy profesjonalnie w takim znaczeniu jakby, nie wiem, tego, co, co dajemy innym, nie? Ale nie w tym rzecz, bo zobaczcie, co robi Dawid, bo Dawid jakby robi to, co zawsze i to, co potrafi robić i nie stara się być kimś innym, właśnie odrzuca zbroję Saula, ponieważ on idzie i strzela z procy. Ale co robił Dawid? Dawid powiedział, Boże, oddał to Bogu. On mówi, ja wierzę, że Ty się tym posłużysz, żeby zwyciężyć. Nie dzidem, nie mieczem, nie, Ty nie sprawisz, że ja stanę się jak Goliat drugi, ale ja wierzę, że tym, co mam, Ty się posłużysz po to, żeby pokonać Goliata. Na tym polega różnica i na tym polega właśnie wiara Dawida, która oznacza, że on wierzy, że Bóg jest w stanie posłużyć się wszystkim tym, co ma, czego nie ma, jego sukcesami, porażkami, brakami, ale także, nie wiem, tym, co ma, ale może to nie jest najlepsze, ale się posłuży temu, żeby pokonać jego przeciwników, a co więcej, że Bóg się posłuży wszystkim tym po to, żeby go przemienić, żeby go uświęcić, nie? I na tym w ogóle polega też, to jest inna strona Bożego miłosierdzia, na tym miłosierdzie, że miłosierdzie mówi, twoja słabość jest ci potrzebna, twoje braki są ci są potrzebne, bo inaczej nie nauczysz się kochać, inaczej nie nauczymy się polegać na Bogu, inaczej nie będziemy mieć lekarstwa na naszą pychę, naszą próżność, naszą chciwość, inaczej nie będziemy mieć lekarstwa właśnie na, na tego Goliata w nas, nie? Na tego takiego profesjonalistę, który chciałby mieć na wszystko odpowiedź, ale tak naprawdę za tym kryje się jakby, jakby to jest jakaś maska, nie? Że nie spotykam się z, z tobą, tylko spotykam się z jakimiś wyuczonymi rzeczami. Albo i, i zobaczcie, że, że jak to, jakie to jest uwalniające, ale, ale z drugiej strony ogromnie trudne.
Czy ty wierzysz, że twoje braki, może twoja trudna historia, że twoja nieumiejętność, może, nie wiem, może jakoś jakby jest częścią, może stać się narzędziem twojej przemiany, nie? Może stać się narzędziem Boga, w ręku Boga, żebyś wzrastał w miłości, w innym dobru. I to jest właśnie jakby to przesłanie, nie? Bo jeżeli to jest tak, że cały czas frustrujemy się słabością, to jest frustrujące, albo brakami, nie? Że nie masz energii może, że wstajesz w ogóle, widzisz jakby na czarno świat, albo nie wiem, albo yy, no każdy ma tam swoje rzeczy, nie? I, i tak często po prostu, Boże mój, gdyby tego nie było, to jakbym był szczęśliwy, nie? A, a Dawid nam mówi, jego historia, a może lepiej się modlić, Panie Boże, to mnie bardzo boli, denerwuje mnie, może się tym zniechęcam, ale Panie, naucz mnie przez to kochać. Posłuż się tym, żebym wzrósł w jakimś dobru, żebym lepiej pogłębił relację z Tobą, nie? Żeby też, Panie, spraw, żeby moja słabość stawała się właśnie lekarstwem naszą, na moją pychę, czyli ogołocenie z mojej pychy, żebym nie myślał nie wiadomo co, jak mi się coś uda, a też żebym się nie zniechęcał, jak czegoś, coś mi się nie uda. I to jest, słuchajcie, bardzo wyzwalające, bo to jest taki moment, kiedy właśnie wiara w to, że Bóg posługuje się wszystkim w twoim życiu, żeby cię przemienić, uświęcić, i to jest potrzebne, żeby pokonać także naszą wewnętrzną pychę Goliata, uwolnić nas właśnie od jakiegoś takiego nieprawdy o nas, jakby daje ogromną wolność. Na tym też polega, że właśnie bez tego miłosierdzia, które jakby przyjmuje tą słabość, widzi tą nędzę, nie wstydzi się jej, też jej, wiecie, nie, nie, nie odrzuca, tylko właśnie jakby jest odpowiedzią miłości, która szuka dobra w tym, to jest właśnie miłosierdzie. Zaczyna nas, nas to przemieniać, nie? Bo zaczynamy naprawdę prosić Boga o, o przemianę i, i, chcemy, i, i chcemy właśnie polegać na Nim. Zobaczcie, to jest naprawdę piękne. Kiedyś, kiedyś tak sobie pomyślałem, przepraszam za taki prymitywny bardzo metaforę, ale nie znalazłem innej. Jak kiedyś w studni właśnie mówiliśmy sobie o budowaniu poczucia wartości, bo czasami właśnie miałem takie poczucie, że, że, że też żyjemy w takim właśnie najpierw musisz zbudować swoje poczucie wartości, jak będziesz się czuł wartościowy, no to wtedy wszystko ci się uda, nie? No, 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 znaczy, ja nie wiem, jak to się robi. Ale to, co, to, co wiem, to ja widzę, że to, co mówi Ewangelia, to, że różnie się czujesz. I to nie jest tak, że najpierw musisz napełnić ten zbiornik i potem, wiesz, to rozdawać, nie? Tylko to jest o wiele większe pytanie, jak wykorzystujesz to, co masz, ale też swoje braki do tego, żeby wzrastać w dobru. To jest ważniejsze pytanie. Jak wykorzystujesz ten dzień i to dobro małe, które masz dzisiaj. I tak sobie właśnie użyłem takie porównania, nie? Że to jest taki moment, to takiego trochę z Dawidem, z Goliatem, że wiecie, że nam, mamy takie przekonanie w ogóle, to jest jak z samochodami. Na tym polega ułomność tej metafory, bo może to nie jest dla wszystkich, ale Ale to jest tak z samochodami, nie? Że nam się wydaje, że, że, że nas inni polubią i docenią, kiedy będziesz, kurczę, jak Mercedes, nie? Jak będziesz miał Mercedes, B M W, nie wiem, super fajnym samochodem, właśnie na zewnątrz tak się po, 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 pokażesz, nie? I, a, ale co, co się w ogóle okazuje, że, że, że a może jesteś maluchem, nie? Może jesteś Seicento, nie? Albo jesteś Uno, Fiat Uno, albo, albo Toyota Yaris, nie? I jakby, i, i wiecie, jakby, i no wiecie, i jeżeli, kurczę, pojedziesz, nie wiem, w jakieś <laughs> trudne miejsce, to może te B M W ci ukradną, nie? Ale jak pojedziesz gdzieś daleko właśnie, nie wiem, na Kaukaz, y, Yaris albo maluchem, no to będzie wielki wyczyn, nie? Ale o co chodzi? Zobaczcie, że problem właśnie polega na tym, że jakby, że te poczucie wartości właśnie buduje się wtedy, kiedy dobrze zaczynasz wykorzystać to, co masz, ale też czego nie masz, nie? Że to jest o wiele ważniejsze niż to, żeby się poczuć dobrze. Bo zobaczcie, jakby na czym polega problem, bo jeżeli chcesz być jak Mercedes, jak B M W, nie wiem, jeszcze albo ktoś inny i, i, i no to jakby co się okazuje? Powiem wam teraz niesamowitą prawdę. Nie wszyscy lubią Mercedesy. Nie wszyscy lubią B M W. Na tym polega właśnie jakby ten moment, nie? Że żyjemy w świecie, że nam się wydaje, że jeżeli będziemy tacy albo inni, że inni nas polubią, a to jest nieprawda. Bo o wiele ważniejsze jest, bo jest mnóstwo ludzi, którzy właśnie lubią maluchy. Jest mnóstwo ludzi, którzy lubią Seicento. Jest mnóstwo ludzi, którzy po prostu lubią Yaris i nie chcieliby mieć B M W. Jeżeli ty udajesz albo właśnie chcesz być kimś innym, bo nie przyjmujesz się, siebie, swojej słabości, swoich braków, no to wtedy nie spotkasz się z kimś, kto cię lubi. I, i, i na tym właśnie to jest jakby ten problem. Ym. I dzisiaj Pan Bóg nam właśnie mówi bardzo mocno tą prawdę o tym, że, że ta słabość i te braki, które są w nas, to nie jest przeszkoda w tym, żebyś wzrastał w miłości, żebyś rozwijał dobro i żebyś szedł drogą uświęcenia, nie? O wiele większym problemem jest wtedy, kiedy chcesz być kimś innym, nie? To papież Franciszek często powtarzał za Acutisem, nie, że rodzimy się jako oryginały, ale kończymy jako kserokopie, nie? Może ty chcesz być kopią, kurczę, nie wiem kogo, instagramerki albo instagramera, influencera. Boże mój.
To jest naprawdę nikomu niepotrzebne. To, co jest piękne właśnie w, jakby w każdym z nas, to jest ten moment oryginalności, wyjątkowości, nie? Tej mieszanki właśnie twojego patrzenia, twoich zdolności, twoich ran. Te rany tak naprawdę zbliżają nas do siebie, nie? I te słabości i kruchość. I pozwalają nam właśnie jakby zobaczyć siebie właśnie w innym świetle i spojrzeć właśnie, uczyć się miłości, miłosierdzia. I dzisiaj już kończąc, chciałbym właśnie, żebyście jakoś zobaczyli w sobie i zapytali się właśnie, jakie macie pragnienia i też właśnie kim chcecie być. Czy chcecie być właśnie jak Dawid, czy jak Goliat? Ile w nas jest właśnie tego Dawida i Goliata? I czy my wierzymy w to, że właśnie może strzelanie z procy albo inne rzeczy, które są w nas właśnie nam się wydają takie niepotrzebne, ale są nasze, że tym wszystkim posłuży się Bóg, żeby nas uświęcić, nie? Na tym w ogóle polega przesłanie świętej Teresy z Lisieux, Faustyny, że drogą do świętości jest droga niedoskonałości. I to jest tak niesamowite, to jest jakby, to jest pójście za ojcami pustyni. Bo dzisiaj to, co mi się też wydaje i to, co często jakby bardzo się mocno mówi, że jesteśmy już tak bardzo mocno osłabieni duchowo i kulturowo, że my nie jesteśmy naprawdę w stanie żyć cnotą w takim sensie, żeby właśnie mieć jakąś sobie wewnętrzną siłę do tego, żeby wzrastać właśnie w dobrym, w sprawnościach, nie? W takim sensie w umiarkowaniu, w, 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 w sprawiedliwości, w roztropności i tak dalej. Ale do czego mamy dostęp, i to jest dobra nowina, to jest mamy dostęp właśnie do cnót teologalnych, czyli do łaski, miłości, nadziei i wiary, przez którą Bóg udziela się nam. Jedną właśnie z dróg takich, które Kościół odkrywa w Bożym Miłosierdziu, to jest to, że właśnie droga niedoskonałości, czyli nasze słabości, stają się narzędziem jakby w tym, żeby u Boga wypraszać łaski, nie? Bo zobaczcie, bo może nie jestem silny, ale jeżeli z wytrwałością codziennie gdzieś przyjmuję samego siebie i uczę się cierpliwości wobec swoich różnych upadków i z Bożą łaską, z Bożą pomocą zaczynam coś od nowa, pomimo tego, że mi się nie udało, to wzrastam w wytrwałości, nie? Wzrastam w miłości, którą właśnie jest, jedną ze znamion jest miłość cierpliwa jest. Właśnie zaczynam jakby w tym nawet moim w niedoskonałości, zaczynam całym sobą kochać Boga, nie?
I, i na tym polega ten moment, ten, ten moment odkrycia Bożego Miłosierdzia przez świętych od dziewiętnastego wieku, bo oni pewnie już wiedzieli, jaka będzie kondycja naszego serca, jak będziemy słabi. Do tego was dzisiaj zachęcam właśnie, żeby zapragnąć być jak Dawid, żeby uwierzyć w to, że Bóg posługuje się tym, co masz i czego nie masz, i twoje braki, słabości są częścią drogi twojej świętości, po to, żeby właśnie strzelić w głowę Goliata, którego pragniemy w sobie, i żeby nie być kimś innym, ale stawać się świętym w oparciu właśnie o to, kim jesteś, nie? I że masz wszystko potrzebne do tego, żeby stawać się świętym mocą łaski, ale że jakby w tym Bożym miłosierdziu Bóg wykorzystuje to wszystko. Posługuje się tym niedoskonałym narzędziami, twoją niedoskonałością, ale potrzebuje właśnie naszej ufności w tym. I to jest właśnie dobre przesłanie dla nas i, i obietnica właśnie takiej wolności.